Hej kochani, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku po bardzo długiej przerwie, bo aż po ponad sześciomiesięcznej przerwie lub nawet dłuższej. Dzisiaj pokażę wam cały trzeci sezon na BlockStarPlanet, nowy Nexus, nowy pakiet i wszystko, co zostało dodane oraz, co najważniejsze, tajemnice. Zapraszam was do oglądania właśnie tego odcinka. Yy, Nexus prezentuje się w ten sposób, jest on bardzo, bardzo pastelowy ogólnie. Jest tutaj właśnie ten król kawaii, który moim zdaniem jest trochę straszny, ale to jest tylko moje zdanie. Em, pokażę wam właśnie tajemnicę oraz pakiet, który został dodany i ten pakiet to jest totalne, totalne szaleństwo, bo zobaczcie sobie, co zostało dodane. Ta rzecz, która została dodana, to jest jakiś wow. Ponieważ został dodany ten unicorn, który był tak po-, który był taki cenny, bardzo mało osób go miało, mało k-, właśnie mało kto go miał. I został dodany. Ja postaram się kupić ten pakiet, bo bardzo chcę mieć tego unicorna. To było moje zawsze marzenie. Mamy takiego kotka unicorna, tło, które już było i jakiegoś kota, na którym będzie się siedziało, więc to jest trochę dziwne. Mamy także koło fortuny nowe, yy, właśnie nowe nagrody. I nie wiem dlaczego tutaj nie mogę w ogóle tym zakręcić, ponieważ zakręciłem jakby rano, z samego rana i teraz nie mogę. Ale prezenty. Prezenty są takie średnie, ponieważ mamy pączek, a był klocek ciastko. Yy, na pewno go zrobię. Mamy taką sukienkę właśnie, yy, babeczkową, yy, która jest podobna do czegoś tam. Oraz mamy panią Sugar, czyli, yy, jak był ten Sugar, czyli ten, to ciastko, to był chłopak, a teraz jest dziewczyna. Moim zdaniem moderatorzy się tutaj nie postarali, ponieważ bardzo podobne już było. Ale nieważne. Myślę, że będziemy mogli przejść do pokazywania kluczy już w tym Nexusie. Yy, przynajmniej się tak wydaje. Pierwszym kluczem jest to klucz niebieski. Żeby go zdobyć, musimy iść do takiego miejsca, jak takich schodów tęczowych, które znajdują się tam. Ym, tu jest ten król, który, o którym wam mówiłem właśnie. A tu są te schody, całe schody. One prowadzą do klucza niebieskiego, więc teraz po niego idziemy sobie. I ogólnie na samym, tak już w środku odcinka chcę was przeprosić za lagi, bo jednak trochę mi lagował telefon, ale myślę, że nie aż tak bardzo to widać. Więc wchodzimy sobie po tych schodach i teraz mamy tutaj taką wieżę. I musimy tu użyć parkouru i wejść po tych linach na samą górę. Jeżeli już po tym wejdziemy, to wchodzimy sobie po tej całej drabinie i mamy niebieski klucz, który leżał tu. Yy, więc schodzimy sobie i teraz idziemy prawdopodobnie po klucz fioletowy.
Ponieważ jego też nie jest trudno zdobyć. Tu mam tajemnicę, ponieważ już ją zebrałem, ale mam nadzieję, że to nie jest problem, ponieważ pokazałem wam, że ona jest, więc jest ok. Drugi klucz znajduje się tutaj przy tym czarnym vipie jakby. I tam mamy takie promyki jakby. I idziemy sobie tutaj, gdzie są te promyki i to szybkie coś, hiperszybkość, jak się to tam nazywało, zapomniałem. I mamy tu takie promyki kolorowe. I mamy tu chmurę i wchodzimy sobie tam za tą chmurę. I tu mamy klocek skoku. I wchodzimy sobie do przodu, tu na ten nowy klocek. I idziemy do przodu. Ciągle sobie idziemy do przodu, skręcamy, skręcamy, idziemy i tu jest fioletowy klucz. E, jeżeli już zdobędziemy ten klucz, to idziemy po klucz e, zielony. Ponieważ zielony klucz jest potrzebny, aby zdobyć czerwony. Czer- e, zielony jest także zdobyć łatwo, ponieważ żeby zdobyć zielony klu-, klu-, żeby zdobyć czerwony klucz, jest potrzebny zielony, ale czerwony klucz zdobyć jest bardzo, bardzo trudno jakby. Jeżeli byś by wam nie pokazał tego, to byście się bardzo musieli trudzić, ale ja wam to ułatwię. Tu mamy taką kawiarnię. Wchodzimy sobie na ten budynek z zielonym, z żółtym dachem. I teraz wchodzimy sobie do komina zielonego. I sobie wchodzimy i nie idziemy tutaj y, na ten poziom pierwszy, tylko idziemy na sam dół. Y, tu idziemy na sam dół, gdzie jest ten skoczek i tu jest klucz zielony. Bierzemy klucz, klucz zielony i idziemy teraz po tajemnicę. Y, po klucz czerwony. Pomyliłem się. Tutaj się trochę pomyliłem i poszłem tam, gdzie nie trzeba, a klucz się znajduje gdzieś indziej. Y, więc tak. Tu właśnie, y, no i tutaj jest właśnie klucz, gdzie jest nowy klocek, są schody z nowego y, klocka. Schodzimy sobie do wody, do tego basenu, mamy tu skoczki, a tutaj mamy zieloną bramę i wchodzimy do niej. I tu mamy sześć przejść. Wchodzimy w prawy dolny róg, nie w żadne inne, tylko w prawy dolny róg. Tutaj jest ten klucz, tam za tym szkłem, jak widzicie jest ten czerwony klucz. I idziemy sobie teraz tutaj do tego przejścia. Tutaj się trochę pogubiłem, bo dość trudno go znaleźć jest mm, i trochę zapomniałem, ale się odnalazłem. I tak, nie idziemy tutaj, idziemy sobie na samą górę. Tu jest ta góra, idziemy sobie po schodzie i mamy czerwony klucz, więc mamy wszystkie klucze, tylko pokażę wam jeszcze raz, jak do niego dojść, żebyście się nie pomylili, żebyście się nie męczyli tutaj. Mm, I wydaje mi się, że jestem pierwszą osobą, która to nagrała, więc okej. Więc tak, jeżeli jesteśmy tu, wchodzimy w prawy dolny róg.
Prawy dolny róg, nie w górę, nie po boki, tylko w prawy dolny. I idziemy sobie po schodkach w dół, idziemy teraz w górę, nie idziemy w bok, tylko w górę. I idziemy tutaj po schodzie jednym i tu jest ten klucz. Za tym szkłem właśnie. Teraz idziemy już sobie wreszcie po tajemnicę. Yy, to jest taki najbardziej chyba wyczekiwany moment, ponieważ tajemnica to tajemnica, daje chyba dużo punktów. Ym, niestety nie pokażę wam w świecie V I P, ponieważ nie mam V I P-a, nie mogę jakby na razie kupić. Postaram się kupić jak... Po prostu postaram się kupić, ale nie wiem jeszcze kiedy dokładnie. Więc sobie idziemy właśnie po tajemnicę. Tajemnica znajduje się w miejscu takim jak yy, tutaj właśnie, gdzie jest ten koszyk. Gdzie mam pen i koszyk i tu gdzie byliśmy właśnie po klucz czerwony. Tu są takie więzienie z cukierków i tu mamy wszystkie bramy już, więc naprawdę spoko. Mamy wszystkie bramy tutaj i tu jest tajemnica. Ja już tutaj jej nie mam, ponieważ ją odebrałem, ale myślę, że to nie jest problem, ponieważ wam pokażę, że ją mam. Yy, odebraną właśnie to jest w tym miejscu, w tym dokładnie tutaj, gdzie jest to czerwone. Myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Pokazałem wam chyba dokładnie cały ten Nexus. Mm, mi y, szczerze Nexus się podoba, jest spoczko. Napiszcie swoją opinię i myślę, że to na tyle w tym odcinku. Y, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, no i napiszcie, czy wam się odcinek podobał. Zaczynam nagrywać na YouTubie z powrotem. No i to na tyle. Bajo!